Nie płacz, mamo, dziś, że jadę na czarny ląd. Ktoś musi siać, by inny mógł zebrać plon.
Mówiąc o prokurze misyjnej, o przyjaciołach misji, na pewno na początek, na chwileczkę trzeba cofnąć się do naszego założyciela, świętego Eugeniusza de Mazenota, dlatego że on, kiedy wysyłał swoich pierwszych misjonarzy, zaraz zadbał o to, aby gromadzić świeckich ludzi, którzy będą takim zapleczem dla misjonarzy, którzy będą modlić się za misjonarzy i wspierać ich w tej pracy misyjnej. Na początku nazywało się to Stowarzyszenie Misyjne Maryi Niepokalanej. W Polsce jest to nazywają się Przyjaciele Misji Misjonarzy, Przyjaciele Misji Misjonarzy Oblatów Maryi Niepokalanej. I jest to rzesza ludzi od 1969 roku, która została założona przez dzisiaj świętej pamięci ojca Walentego Zapłatę. Na dzień dzisiejszy jest 41 888 przyjaciół misji, którzy przede wszystkim modlą się za misję, za misjonarzy, aby dobra nowina mogła rozszerzać się na krańce świata. Jest to wielka rzesza ludzi, taka poszerzona rodzina oblacka. Za każdego przyjaciela misji codziennie są odprawiane msze święte, tak teraz za życia, jak i po śmierci. Jest to taka wdzięczność misjonarzy dla przyjaciół misji, te msze święte. Z przyjaciół misji spotykamy się też przynajmniej raz w roku jako prokura misyjna, aby mówić o tym, co się dzieje na misjach, aby dzielić się tym doświadczeniem misyjnym. Chciałbym zaprosić nowych członków przyjaciół misji, nowych przyjaciół misji do właśnie tego Stowarzyszenia Przyjaciół Misji Misjonarzy Oblatów Maryi Niepokalanej, do tej takiej poszerzonej naszej rodziny oblackiej, abyście też stali się właśnie takimi misjonarzami Jezusa Chrystusa, bo to dzięki wam, dzięki przyjaciołom misji ta Ewangelia może rozchodzić się aż na krańce świata. Bardzo serdecznie zapraszam do naszej poszerzonej rodziny oblackiej.
Tajemnica trzecia. Zesłanie Ducha Świętego. Notre Père, qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Chleba naszego
Zdrowaś Maryjo, miłości pełna, Pan z Tobą, pożegnana sy między żenami, a pożegnany jest plód żywota Twojego, Jezus.
Jestem przyjaciółką Misji Oblackich, ponieważ syn wstąpił do nowicjatu Zgromadzenia Misjonarzy Oblatów Maryi Niepokalanej i wtedy dowiedziałam się, że w naszym mieście istnieje grupa przyjaciół misji, bo wcześniej nawet nie wiedziałam, nie słyszałam o oblatach. Dopiero jak on właśnie wstąpił, to dołączyłam do tej grupy, która już wcześniej istniała w Lubartowie wiele lat podobno i modlili się o powołania O powołania kapłańskie, zakonne i misyjne. No i tak sobie myślę, że chyba jego powołanie to zostało wymodlone przez naszych przyjaciół Misji Oblackich. Bo w Lubartowie wcześniej nie słyszałam, żeby ktoś był oblatem, żeby wstąpił do zgromadzenia, a wydaje mi się, że to jest właśnie taka łaska Boża, ale poprzez te modlitwy przyjaciół misji naszych.
W Obuchowie oprócz takiej typowej pracy duszpasterskiej istnieje tak zwany Dom Miłosierdzia, który jest otwarty każdego dnia i tam udzielane są ciepłe posiłki dla osób bezdomnych czy biednych i przychodzi tak mniej więcej każdego dnia około 20-25 osób. Tam jest również gabinet medyczny, przyjmuje lekarz, który może pomóc, pierwszą pomocą służyć. Jest też prysznic, ci ludzie mogą zmienić sobie ubrania, wykąpać się czy poprosić jakąś o inną pomoc.
U nas w Kodniu są misjonarze oblaci. Od początku, jak przybyłam do Kodnia, to wiem, że że misjonarze wyjeżdżają za granicę, że trzeba im pomagać, że trzeba się za nich modlić, że trzeba z nimi współpracować.
Dla Jego bolesnej męki. Dla Jego bolesnej męki. Dla Jego bolesnej męki.
Należeli moi rodzice. Ja również od ponad 20 lat należę do Przyjaciół Misji. Należeć do Przyjaciół Misji to jakiś taki zaszczyt, jakaś łaska od Boga. Takie mam odczucie. No i dzięki temu mam kontakt z tak zwanym Kościołem misyjnym.
Wierszyna to jest polska miejscowość na Syberii, w tajdze. No dzisiaj już nie w tajdze, bo dookoła tajga została wycięta, ale jeszcze powiedzmy, że to jest tajga. 140 kilometrów od stolicy Syberii, od Irkucka.
Nie płacz, mamo, dziś, że jadę na czarny ląd. Ktoś musi siać, by inny mógł zebrać plon. Ktoś musi dać swój pot i łzy i krew. Więc nie płacz, mamo, gdyż tam moje szczęście jest.